Święty Paweł w innym miejscu wyjaśnia, że problemem numer jeden, który nas niszczy, który powoduje w nas cierpienie i powoduje, że, że jesteśmy źli, święty Paweł mówi, to jest strach przed śmiercią. Mówi w liście do Hebrajczyków, z powodu strachu przed śmiercią człowiek staje się skłonny do popełniania jakiegokolwiek zła. Staje się niewolnikiem złego ducha. Ktoś by pomyślał, ale co masz na myśli? O jaki strach przed śmiercią chodzi? Święty Paweł nawet nie ma na myśli tej śmierci fizycznej, naszej cielesnej. On ma na myśli coś innego. Istnieje inny rodzaj śmierci. Śmierci moralnej, śmierci egzystencjalnej, śmierci duchowej. To jest ten rodzaj śmierci, który przeżywasz w tym momencie, kiedy ktoś zaczyna gadać za twoimi plecami na twój temat. To jest ten rodzaj śmierci, który czujesz, gdy odkryjesz jakieś dziwne i złe es em esy albo maile wymieniane przez twojego męża z jakąś inną kobietą. I zaczynasz myśleć, on mnie zdradza. To jest ten rodzaj śmierci, który, który, który przeżywa wiele ludzi w domach starców. Ja tam chodzę, chodziłem. W domach starców nieraz spotyka się starsze panie czy starszych panów, którzy mają cały czas wzrok utkwiony w drzwiach. Dzieci czy wnuki namówiły ich. Mamo, babciu, będzie ci tam dobrze. Tam jest kaplica, tam jest ksiądz, tam będziesz miał opiekę medyczną, my będziemy cię odwiedzać ciągle. Ty nam zapiszesz mieszkanie na Ursynowie, a my w zamian za to ci zapewnimy takie warunki. Ten rodzaj śmierci, który przeżywasz w tym momencie, kiedy pokłóciłeś się strasznie, użyłeś tak strasznych słów i mówisz, po co ja to zrobiłem? To jest ten rodzaj śmierci, który przeżywamy. On jest związany z odrzuceniem, z niekochaniem. Skąd się to wzięło? Otóż potrzebujemy otworzyć Pismo Święte. Pismo Święte jest instrukcją obsługi człowieka. I tam w tym Piśmie Świętym dowiadujemy się coś bardzo ważnego, mianowicie, że my wszyscy zostaliśmy stworzeni przez Boga i zostaliśmy stworzeni z miłości. I że Bóg tak pomyślał nasze życie, aby nasze życie płynęło nam nieustannie z faktu, że Bóg nas kocha. Dlatego Bóg człowieka umieścił w pięknym raju, żeby wszystko od początku do końca mówiło mu jedno. Bóg, od którego płynie życie, kocha cię, akceptuje cię, jesteś dla Niego ważny, cenny. Życie człowieka było powiązane z Panem Bogiem tak wielką intymnością, że można byłoby to porównać do pępowiny. Pępowiny, poprzez którą człowiekowi docierało do se- docierała do serca życiodajna limfa.
To nieustanne kocham cię, jestem twoim ojcem, nie bój się. I to powodowało, że człowiek wypełniony miłością mógł spontanicznie kochać drugiego człowieka. Spontanicznie, nie musiał rekolekcji przechodzić, nie musiał wsłuchiwać się w przykazaniach, bo miłość Boga, która go wypełniała, powodowała naturalną szlachetność, wspaniałomyślność. Wyobrażacie sobie takie życie? Co się stało? Pismo Święte mówi, że przyszedł pewien, przeszliśmy przez pewien próg, przez pewien dramat, że w ten piękny ogród, w którym żył człowiek, w ten piękny ogród wtargnęła obecność kogoś innego, którego Pismo Święte przedstawia jako wąż, demon, szatan. I on wchodzi w życie człowieka. I w tym momencie zaczyna się dramatyczna walka o przeżycie. Jeśli Bóg nie dostarcza mi życia, w takim razie Ty masz mi go dać. I zaczynamy się przysysać do małżonka. A jeśli małżonek nie spełnia obietnic, to do dzieci albo do wnuków. Rodzinka jest najważniejsza. Ale po tym wszystkim kryje się to, że ja po to się y, ucharuję, po to się poświęcam, żeby coś z tego mieć. Żeby potem dzieci i wnuki można było na nie liczyć, żeby one mnie, żeby one mnie syciły, żeby mi dodawały sensu. A jeśli rodzina zawiedzie, to wtedy się przysysamy do pieniędzy. A jeśli nie pieniądze, to w, to w uznaniu, w, w, w sympatii ze strony innych ludzi, w tym, żeby ktoś inny mnie, mnie traktował dobrze. Jeśli mnie skrytykujesz, jeśli mnie odepchniesz, jeśli mnie zlekceważysz, jeśli mnie potraktujesz jak przedmiot, umieram. Dlatego, że wtedy pojawia się ta straszna dziura i człowiek, uciekając od tej pustki, jest gotowy dopuścić się czegokolwiek, byle sobie dostarczyć trochę życia. Z tego powodu zaczynamy kłamać, z tego powodu zaczynamy być y, napastliwi, z tego powodu zaczynamy być nerwowi, z tego powodu się nerwicujemy, z tego powodu człowiek zaczyna drugiego okradać. Nie tylko z dóbr materialnych, ale także z szacunku, z prawa do, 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 do posiadania, do bycia mądrym, do posiadania y, swojego własnego zdania. Człowiek, który nosi w sobie, jeśli noszę w sobie czarną dziurę, jestem nieustannie głodny, złakniony miłości, ale tej miłości nie doświadczam. W takim razie potrzebuję wszystko sobie złożyć w ofierze. Wszystko ma być dla mnie. Żona dla mnie, mąż dla mnie, parafianie dla mnie. Moi uczniowie mają być tacy, jak ja chcę. Masz chodzić tak, jak ja chcę. Bo jeśli nie będzie po mojej myśli, to ja się będę denerwował, albo ja, albo będę krzyczał, albo, albo pokażę ci takiego focha, że ci wejdzie w pięty. Wymuszę na tobie szacunek. To jest właśnie powód, dla którego jesteśmy nieszczęśliwi.
Zobaczcie, co się w tym momencie dzieje. Wy mnie słuchacie, ja, ja w, trochę pajacuję. Wymyślam wam różne przykłady. Głoszę wam Chrystusa, Jego miłość. I co się w tym momencie dzieje? W tym momencie tutaj nad sufitem unosi się Duch Święty i czeka na, na kim spocząć. Jeśli tutaj jest ktoś, kto słuchając tego przepowiadania o Chrystusie, o Jego śmierci, o Jego zmartwychwstaniu, o przebaczeniu grzechów, o miłości Boga, czuje w sercu, tak, to jest prawda. Ja bym tego pragnął, ja tego chcę, ja się poddaję Twojemu działaniu. Wtedy Duch Święty stąpi na ciebie i zacznie działać. Tak działa kerygmat. Tak działa przepowiadanie dobrej nowiny, Słowa Bożego. Dziękuję za uwagę.